Weź głęboki wdech przez serce. Poczuj, jak tlen dociera do Twoich ramion. Sprawia, że są rozluźnione i lekkie. Twoje ręce i dłonie są zrelaksowane. Klatka piersiowa, brzuch i całe plecy są rozluźnione. Poczuj, jak uczucie lekkości dociera do Twoich bioder, całych nóg i stóp. Twoja głowa jest wolna od niepotrzebnych myśli. Jesteś obserwatorem. Teraz, w stanie całkowitego odrealnienia, zjednocz się z intencją. W wolnym świecie i na wolnej ziemi wolny człowiek żyje życiem nasyconym miłością, radością, spokojem i kreatywnym tworzeniem, co pozwala mu wznieść się na wyżyny własnych możliwości. Swobodnie przechodzę przez otwartą bramę światła. Boskie światło zalewa moje pole, a ja poddaję się temu z miłością.
Czuję, jak aktywują się uśpione nici mojego DNA. To jest prawdziwy cel promieni gamma docierających na Ziemię z kosmosu. Moja matryca zmienia się, dostosowując się do wyżej wibrującej linii czasu. Zgadzam się na przejście do gęstości panującej w piątym wymiarze. Moje czyste pole rozświetla mrok na ziemi. Taka jest moja intencja. Rozświetlam mrok. Dziękuję za taką możliwość.